Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony bartsoNN i dzisiaj mam dla was mój pierwszy komentarz z Call of Duty Black Ops. Jest to TDM na mapce Array. Moją główną bronią jest Enfield z podwójnym magazynkiem. Na zapasowo jest M1911 z powiększonym magazynkiem. Perki to Wojak, Zwinne Ręce, Maratończyk, a killstreaki to Spyplane, Paczka i Chopper Gunner. Takie killstreaki ustawiłem, gdyż jestem graczem początkującym. Jak widzicie jak mogliście zauważyć w tym meczu, mam dopiero level 36 pierwszego prestiżu. Chciałbym dobić ten prestiż 14, gdyż od tego prestiżu, bodajże 14 bądź 15, od tego prestiżu można mieć złote camo. Dla mnie wygląda to po prostu zajebiście. Broń po prostu ze złotym camo, szczególnie AK-47, nie 74. O broniach porozmawiamy za chwilę. I po prostu to camo, no tak jak już mówiłem, jest fajne. Teraz może przejdę do samych właśnie, do wcześniej poruszonego tematu, czyli broni. W moich komentarzach będziecie mogli się spodziewać Famasa, AK-74 i innych overpowered broni. Dlaczego? Gdyż po prostu mam już dosyć tych wszystkich po prostu ludzi grających z tymi broniami. Bodajże mój następny komentarz jest właśnie z AKU, czy tam z Famasem? AKU? AKU. Ojeju. Nie wiem, co ja powiedziałem. AKU. Tak, i dlatego właśnie poruszyłem temat broni. No po prostu mnie już to zaczyna wkurzać. Co chwila widzę AKU, Famasa, nic więcej. Czasami jeszcze AUK, ale to sporadycznie. Jak mogliście zauważyć, gram na komputerze. I zapomniałem też powiedzieć, jakie mam dodatki. Mam Semtexa, stuny, czyli ogłuszające bodajże, i Claymora. Claymora używam ze względu na to, że łatwo zabić tym dodatkiem człowieka, po prostu typ wbiega na niego i go od razu zabija. Chociaż ci, którzy mają, jak to się zwie, maratończyka i wagę lekką, mogą przebiec przez tego Claymora, ale w tym meczu jakoś żaden człowiek nie uniknął broni zagłady Claymora. Tutaj podniosłem L96A bodajże i chciałem się na początku, chciałem się potem zabawić w snajpera, w quickscope i takie inne.
Ale po pierwszym nieudanym strzale od razu w ogóle schowałem tą broń i wyjąłem mojego Enfielda. Paczka. Poruszając temat paczki, często ostatnio z paczki dostaję takie właśnie dobre killstreaki. Ostatnio nawet mi się trafiły mi się, znaczy, język mi się plącze, trafił mi się Chopper Gunner. Chociaż w tym meczu nabiłem go raz i akurat nie polatałem nim zbyt długo i właśnie w tym problem jest, że właśnie mam problem z Chopper Gunnerem, gdyż po prostu gdy widzę całą mapę, panoramę mapy, zaczyna mi lagować gra. Normalnie gra chodzi płynnie, ale podczas lotu właśnie Chopper Gunnerem bądź po prostu helikopterem, to jest ten killstreak za 15, mam lagi. Tutaj możecie zauważyć teraz, że pojawią się lagi. No właśnie. I zbytnio na tych lagach nie mogę nikogo ustrzelić, ale coś tam nabiłem właśnie z tymi lagami. Tam kilku ludzi właśnie widzicie, jak przeszkadzają te lagi. Zresztą możecie się sami o tym przekonać, jeżeli macie słaby komputer. Ja oczywiście maszyny śmierci nie mam, tak więc tak to jest właśnie, jak się ma słaby komputer i się kupuje źle zoptymalizowaną grę. Treyarch powinno ją bardziej dopracować. Będą również się pojawiały, tak, przy okazji zmieniając temat, będą również się pojawiały komentarze z innych części Call of Duty. Prawdopodobnie pojawi się też Call of Duty 2. Chociaż nie miałem zamiaru robić gameplaya z tej gry. Na pewno będzie Call of Duty 4, Modern Warfare 2 i to chyba wszystko. Nie wiem, czy kupię MW3, chociaż nie jestem za bardzo do tej gry przekonany. Wygląda jak pozostałe części, chociaż lekko ją przerobili, ale to nie jest jakaś tak olbrzymia zmiana, tak jak w Battlefieldzie trójce, właśnie poruszając temat między tymi dwoma grami. Nie wiem, jak możecie porównywać dwie zupełnie inne gry. Battlefield bardziej jest nastawiony na teamplay, zaś w Call of Duty możecie dostrzec kamperów i takich innych, że tak to ujmę, nubów. Zaś w Battlefieldzie no też się zdarzają kampy, ale Battlefield dla mnie jest bardziej grą taktyczną. Nie tak jak Call of Duty taką sieką, że biegniesz przed siebie i napierdalasz we wszystkich kolesi, co widzisz ich przed sobą. No i właśnie o to w tym chodzi. Słyszałem też, że w Modern Warfare 3 Nie będzie, no pomijając już ten temat, bo jak widziałem, skończył się mecz. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. A wynik końcowy to 23-4. Do zobaczenia w następnym komentarzu.